Witajcie moi drodzy, ja witam was dzisiaj z takich czeluści, bo chciałem wam coś pokazać. Spójrzcie, to jest moja studnia, ona ma gdzieś głębokość dziesięć metrów. Widzicie tu taką ciemną plamę? Zazwyczaj woda jest do tego stanu, do tego poziomu, a teraz to dosłownie widać dno. No jest tragedia. No ale jadę coś sprawdzić <laughs> do lasu, czy czegoś nie ma. Także jadę tylko sprawdzić, więc jeśli jesteś, jesteście ciekawi, jesteście ciekawi, czy coś jeszcze w lesie jest, to chodźcie ze mną. Koszyka to nawet nie biorę, ale gumowce jadę, jadę, mówię, jadę w taki teren, że gumowce warto wziąć. Ale jakąś zrywkę to wezmę, kocur mi tutaj lata. Dosłownie taką zryweczkę, nie no, większą. Zwykle człowiek się łudzi. A dzisiaj wyjątkowo jadę sobie jednośladem, jak widać. Jadę w taki kompleks leśny, gdzie nawet jeszcze nie byłem w tym roku. A spory kawałek, bo nawet nie kilka, kilkanaście kilometrów. Sprawdzić, bo ciągnie w ten las jak nie wiem co, no w domu nie idzie wysiedzieć. Tam mi się wydaje, że jest może nieco mokrzejszy teren. No kawał drogi przede mną jeszcze. Także włączę się, jak już będę na miejscu. No i słuchajcie moi drodzy, ja już na miejscu. <laughs> Rower sobie przypiąłem do drzewa i lecę w ten las. No szczerze to nie byłem, już chyba mówiłem, nie byłem w tym roku tutaj. Będę schodzić to po terenie, tak nie widać tego, ale schodzić tak w dół, tam zapewne płynie taka, taki strumyk również. I może przy tym strumyku, gdzieś przy tej wilgoci, cosik się wychodzi. No, no jak nie sprawdzę, to nie będę spać spokojnie. No tak jeszcze liczę tu na to miejsce. Także chodźcie ze mną. No i jakieś koźlarze wychodziłem, ale one po prostu, <laughs> po prostu są no jak z jakiejś, nie wiem, modeliny, jakby to nazwać. Tam jest kolejny, tamten to już w ogóle jest ściapciały. Ten też, także zostawiam, nawet ich nie, nie tykam. No i jakiś gołąbeczek mnie się trafił, no. Zaraz go sprawdzę, no biorę wszystko, co się da, bo to i tak i tak wyschnie w tej, w tych upałach. A, mam swojskie jajeczka, to do jajeczka zawsze wskoczy. O, widać już znaczone tutaj również No i popatrzcie tu ze mną. No słuchajcie, to jest to jest jak najbardziej borowik. No tylko widać, jak on wygląda po prostu. No jaką siłą przebicia on tutaj sobie wyrósł. Ale no jest po prostu spękany. Twardy jest jak kamień dosłownie, ale no ja jeszcze tego gołąbka, no także na razie takie dwa grzybki, no. Ja ci tak kucam, ale patrzcie, co tu jest. No patrzcie, kurczę, no jaki borowik w tym mchu. No tam jest ta, ten strumyk, no widać tam takie zagłębienie. Tu są takie mchy, a tu taki mnie borowik się. No nie no, no uwierzcie, no teraz wskazówka mi zasłania, no tego zegarka nie da się przestawić. No jest, który dzisiaj jest piąty, piąty wrzesień. Jestem w nieco innym lesie, ale również jeszcze w województwie świętokrzyskim. Nie padało z miesiąc, a tu takiego grzyba znajduję. No przecież to jest <laughs> łamie, łamie jakie, jakiekolwiek prawa natury. No jeszcze mówiłem chyba w zeszłym filmiku, jakby zrozumiałbym, jakby padało. No nie lubię, jak się tak wyrwie. Jakby padało tam z dwa, trzy tygodnie temu, ale tu z miesiąc już nie było deszczu, a ja tu znajduję takiego grzyba. No coś nieprawdopodobnego, po prostu nieprawdopodobnego. I co jest jeszcze bardziej nieprawdopodobne, no to słuchajcie, ja nie wiem, czy to widać, ale każdy, tu jest jedna dziurka, ale to nic, a ten to jest całkowicie, całkowicie zdrowy, no. No, <laughs> nie brak mi słów, po prostu ręce, ręce się do oklasków składają na takie widoki, no. No ja to, ja to już mam zrobiony dzień. I już żałuję, że nie wziąłem koszyczka. No nie uważam absolutnie takich reklamówek. Ja nawet wiaderka nie uważam, bo ten grzyb to w koszyku jednak tym wiklinowym to jakoś takim czy takim to gdzieś jednak oddycha sobie ten grzybek, tak, <laughs> tak potocznie mówiąc. A w takiej reklamówce to no <laughs> zły jestem sam na siebie, ale no patrzcie, no kurczę, no jest, który to mówiłem, a piąty jest, piąty, no widać tu piątkę, później pokażę, dziewiąty, piąty. Tego zegarka się nie da przestawić, no. Jeśli ktoś coś wychodził w Świętokrzyskim, to niech mi napisze, również się podzieli. Chętnie się pocieszę z nim. No coś niesamowitego. Powiem wam, że strasznie lubię, jak tak drzewo się, nie wiem, jest nawet i przecięte przez pilarze, ale jak sobie już tak leży, jak tu widać, tak lata, no <laughs> lata, no dziesiątki lat i tam mchem poobrasta, ale ja tu nie o drzewie. Jest i numer cztery, jak dobrze liczę, grzybek. No w tego to wątpię, Ale widzicie, no, jeszcze się trafiają. No i jaki on tutaj jest, no już nie nawet zielony, tylko aż taki spalony, ale on tak to jest twardawy, także ja go tutaj, oj, no niestety on będzie, nie no słuchajcie, no na suszenie to on mi wskakuje tutaj, jak się fajnie tutaj igła wbiła, wskakuje mi w tą cholerną reklamówkę, no ciągnie mnie do tego lasu jak nie wiem co. No ja to w lesie czuję się jak ryba w wodzie. Patrzcie, już się wam wyłania. No, takie cudo tu znalazłem. No taki grzybek. Taki grzybek z tej suszy. No on jest tak fikuśnie wygięty, lekko w tą, lekko w tą. On zapewne będzie robaczywy, ale patrzcie, nawet przez żadną zwierzynę nie naruszony. No te kolory. No i w ogóle, no sama, samo jego, no tu widać, samo jego trafienie tu w lesie to jest dla mnie no coś niesamowitego. A to tylko tak szybciutko wam pokażę, jak na takim sęku bukowym wyrósł taki grzybek. Żagiew bodajże. Ja mówię od razu, nie znam się, tak zabieram. Dzisiaj wyjątkowo jestem, wziąłem sobie plecaczek, mam trochę prowiantu, bo sobie zamierzam, jest w miarę fajnie, nie pali takie słońce póki co. A no jak widać tu również fajny lasek. Fajne tereny na grzybki. No i patrzcie, ale zobaczcie, on taki tu wygięty, on taki tu wygięty, tutaj taki przygryziony, przycudowany, no ale zawsze to borowik. No i nieznaczny, ale kawałeczek z niego zawsze wezmę. Kolczaków jest, ale je to sobie na pewno odpuszczę. No widać. Takie nawet powiem wam w niezłej kondycji. No i ja zbliżyłem się, tam jest ten strumyk ala. No ale patrzcie, fajnie dzisiaj nie pali to słońce. Ale patrzcie, w takiej, w takich wypalonych tutaj igłach. Wiadomo, to nie będą jakieś beczułeczki, nie beczułeczki.
No i ja dotarłem już.
No nie nazwę nawet tego strumykiem, bo tutaj przeważnie to płynie normalnie woda, ale tu widać <laughs> jak, jak na dzień dzisiejszy wygląda. No deszcze są niesamowicie potrzebne. No ja to coś tam widzę na takiej skarpie. Widzicie taką białą tutaj plamkę. No zaraz to podejdę, to wam pokażę. Bo ja wiem, że to jest borowik, a i z daleka widzę, że jest no niesamowicie piękny. W sumie to podejdę z wami bezpośrednio już. No, czy taki piękny to... No słuchajcie, no ale mimo wszystko, no Ja cały czas jestem. No nie, nie trafia się raczej nic. Oj, ale widać ile. Nawet go nie tykam. Ale no, sam jego widok jest przepiękny. Cały czas chodzę przy tej, przy tym <laughs> już wyschniętym strumyku. Ale powiem wam, że chodzę, chodzę i nic nie widać, no. Nie no, już definitywnie to już takie już trafy jak normalnie szóstka w totka z tym grzybem. Pochodzę jeszcze chwilkę i, i się wracam. No i już wracając się ku miejscu, gdzie zostawiłem rower i jeszcze takiego tutaj byczka trafiłem, no. No i ja już sobie wracam. No i nie muszę chyba zostawiać komentarza do obrazka, który widzieliście z tego filmika. No, ten grzybek by był oczywiście, ale jest definitywnie za sucho. Tam jakieś kolczaki widzę. Jest definitywnie za sucho. Także no trzeba czekać na deszcze. Jeszcze raz powtarzam. Deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz. O, patrzcie tutaj. Tu na przykład. A, wyrwę już. No to jest definitywnie korzeń od borowika. Trzon. Znaczy. Ale to... No jak mają te grzyby rosnąć, jak jest tak sucho? To i tak i tak jest jakiś ewenement, że jeszcze coś się trafi. No i ja już na miejscu docelowym przy rowerze. No nie ma się za szczególnie czym chwalić. No ten jeden z początku to naprawdę. No jakieś wykrojki wykrojkami. Na to co jest, to i tak tak uważam to za sukces. No jestem przy drodze, tam jeżdżą jakieś służby leśne zapewne. Także wracam do domu, a wy trzymajcie się. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, hej. No i się obrało i troszkę z tego wyszło. No i co by nie było, zawsze to patelka grzybków jest. I do tego jakieś swojskie jajeczko. No i nawet z takiej ilości przysmażyłem sobie i robię dla was filmik.